Zadanie piąte, matura dwa tysiące osiemnaście, maj, stara formuła. No i w zadaniu mamy przedstawioną budowę cząsteczki A T P oraz A D P. Pojawia się informacja, że źródłem energii w większości procesów endoergicznych jest rozkład A T P do A D P, czyli inaczej hydroliza. Przekształcenie A T P do A D P wiąże się z odłączeniem jednej reszty fosforanowej. W komórkach A T P jest ciągle odnawiany poprzez przyłączenie do A D P reszty kwasu fosforowego. To jest fosforylacja. Wzajemnie tutaj te przekształcenia A T P i A D P tworzą cykl, który w uproszczeniu przedstawiono na schemacie poniżej. No i właśnie przyjrzyjmy się, co tutaj mamy przedstawione. Mamy tutaj budowę cząsteczki A T P. Ja może zaznaczę reszty fosforanowe. Tu jest pierwsza reszta fosforanowa, tu jest druga reszta fosforanowa, a w tym miejscu mamy trzecią resztę fosforanową. Miejsca, gdzie łączą się te nasze reszty fosforanowe, oznaczę je innym kolorem. O, właśnie w tym miejscu. Tu jest tak zwane wiązanie wysokoenergetyczne. To jest termin, który rzeczywiście stosowany jest przez biologów. Natomiast jeżeli rzeczywiście zerkniemy sobie do tablic chemicznych, okaże się, że wiązanie między tlenem i fosforem ma standardową, przeciętną wartość energetyczną. Natomiast oczywiście hydroliza całej reszty fosforanowej, hydroliza tego wiązania i odłączenie całej reszty fosforanowej zapewnia energię do procesów endoergicznych zachodzących w komórce. No i zobaczmy, co tutaj mamy przedstawione jeszcze. Mamy tutaj oczywiście rybozę i mamy zasadę azotową i ta zasada azotowa, i tu warto posłużyć się kartą wzorów maturalnych, to adenina. Stąd też nazwa adenozynotrifosforan, A T P. No i widzimy na strzałce oznaczonej jedynką rzymską e, rozpad cząsteczki pod wpływem wody. To jest oczywiście reakcja hydrolizy. Ta cząsteczka wody służy po prostu do odłączenia reszty fosforanowej. No i powstaje cząsteczka A D P. Strzałka druga, mamy tutaj przyłączenie reszty fosforanowej z odłączeniem cząsteczki wody. I ten proces, ta reakcja oznaczona dwójką to fosforylacja.
Przypominam, że mamy trzy rodzaje fosforylacji. One są wymagane na egzaminie maturalnym. Może być fosforylacja substratowa, oksydacyjna lub fotosyntetyczna. No i zobaczmy na polecenia maturalne. Dokończ zdanie. Wybierz właściwe typy reakcji spośród wymienionych poniżej. Wpisz ich nazwy w wyznaczone miejsca. No i zobaczmy. Reakcja oznaczona na schemacie numerem jeden, w której A T P przekształca się w A D P, jest przykładem oczywiście hydrolizy, a reakcja oznaczona numerem dwa, w której A D P przekształca się w A T P, jest przykładem fosforylacji, tak jak wstępnie e, określiliśmy. I podpunkt B. Podaj nazwy związków chemicznych, które wchodzą w skład A T P, oznaczonych na schemacie kółkami jeden i dwa. No i oczywiście jedynka to adenina, a dwójka to ryboza. I to jest poprawne rozwiązanie.